Witajcie w kolejnym odcinku Ciast bez pieczenia na kanale Pobite Gary. Przede wszystkim dziękuję za całą masę pozytywnych komentarzy, które dosłownie rozgrzewają moje serce do czerwoności. Dzisiaj zajmiemy się kolejnym pysznym przepisem, kolejnym klasykiem, który myślę, że bardzo dobrze znacie, a będzie to ciasto inspirowane wafelkiem Prince Polo. Zobaczcie, jak je przygotować. Do tego przepisu wykorzystam wafelki Prince Polo, wafle prostokątne, masło, cukier puder, mleko, kakao, mascarpone oraz mleczną czekoladę. Na początku układam prostokątną foremkę na waflach, po czym wycinam jej kształt. Teraz do miski wrzucam dwieście dwadzieścia gramów letniego masła i zaczynam je miksować. Po chwili dodaję partiami trzysta gramów cukru pudru, co jakiś czas dolewając mleko, kiedy masa będzie zbyt gęsta. Łącznie użyjemy około stu mililitrów mleka. Teraz do miski dodaję dwieście gramów kakao, oczywiście też partiami. Przygotowanym kremem smaruję wafle, układając je po kolei na sobie. Do pozostałego kremu dodaję trzysta pięćdziesiąt gramów serka mascarpone i całość ponownie miksuję. Przygotowaną masę mieszam z pociętymi waflami, po czym przekładam ją do blachy, wyrównuję i wkładam do lodówki na dwie trzy godziny. Na koniec całość pokrywam polewą z mlecznej czekolady, obsypuję kawałkami wafelków Prince Polo, no i ciacho jest gotowe. Pyszne, aromatyczne, mocno kakaowe. Czegoż tu więcej chcieć? Gorąco zachęcam Was, abyście wypróbowali ten przepis, bo jest naprawdę prosty w przygotowaniu, no i przede wszystkim smaczny. Zerknijcie też na nasz kanał To jest To, gdzie testujemy różne produkty z półek sklepowych. Myślę, że nieraz się uśmiejecie do łez.